W tym roku przypada właśnie czterdziesta druga rocznica powstania wspomnianej Akademii Wychowania Fizycznego. No i chcieliśmy, z racji, że to uczelnia sportowa, w sposób szczególny tą rocznicę uczcić. I szukaliśmy takiej inicjatywy, która by zawierała jak najwięcej liczb czterdzieści dwa. I w związku z powyższym wymyśliliśmy czterdzieści dwa maratony w czterdzieści dwa dni. Maratony dlatego, ponieważ maraton to jest czterdzieści dwa kilometry i kolejna czterdziestka dwójka w tym naszym projekcie się znalazła. No i od pomysłu przystąpiłem do realizacji, wybrałem czterdzieści miejscowości dookoła Polski i dwudziestego trzeciego czerwca wystartowaliśmy z Rzeszowa. Dzisiaj jesteśmy w, w Mikołajkach, chcemy zrealizować już dwudziesty dziewiąty maraton. E, Najbardziej mnie cieszy to, że po dwudziestu ośmiu czujemy się doskonale i myślę, że damy radę do tego czterdziestego drugiego, czyli do trzeciego sierpnia wytrwać i pokonać wszystkie wyznaczone, e, trasy w poszczególnych miejscowościach. Dzisiejszy maraton będzie troszeczkę inny, ponieważ, e, dotychczasowe, które się odbyły, odbywały się na bieżniach stadionu, natomiast dzisiejszy jest na torze wyścigowym, na torze rekreacyjnym. E, Pewna zmiana i na pewno będzie to dla nas dużą atrakcją i takim zmianą rytmu, bo codziennie było sto pięć i pół okrążenia bieżni stadionowej. Dzisiaj zobaczymy, w tej chwili sędziowie mierzą, jaka wyjdzie długość okrążenia i w ten raz policzymy kilometry, by wyszło dokładnie czterdzieści dwa kilometry, sto dziewięćdziesiąt pięć metrów. Ja każdego zachęcam do biegania. Ja już to robię dwadzieścia pięć lat, czuję się z tym doskonale, a właściwie co rok się czuję lepiej. Dlatego wszystkich namawiam, żeby zamienili ścieżki do apteki na ścieżki biegowe i będą zdecydowanie zdrowsi, zdecydowanie bardziej uśmiechnięci i bardziej optymistycznie nastawieni do życia, bo św-, świat biegowy tak właśnie wygląda, tak funkcjonuje i jest coraz większy i to najbardziej mnie cieszy.